Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie i ponownie na kanale Cytadela Niko. Dzisiaj testuję sobie kilka kolejnych zdrapek. Tym razem będą to nowe zdrapki Morze Pieniędzy i yy, nowe zdrapki Perły Rubiny. Wszystkie to, te, te zdrapki są zdrapkami Lotto. Yy, no i będziemy sobie tu po kolei je drapać. Tylko na wstępie prosiłbym Was, jeśli jesteście nowi na kanale zwłaszcza, byście zasubskrybowali mój kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. No i dzięki temu nic Was nie ominie, co się tutaj jeszcze będzie pojawiać na nim. Także mamy tu niezłe combo. Dzisiaj pięć zdrapek. I na początek może weźmiemy zdrapki Perły Rubiny. Zobaczymy, co one są warte. Będziemy to po kolei drapać. Jeszcze tu taka informacja. Myślę, że to widać. Jeśli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama, czyli to musimy zdrapać, a tutaj będziemy szukać tych właśnie liczb, które się tutaj pojawią. Jeśli któraś z tych jest taka sama jak z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź symbol perły i wygraj przypisaną do niego wygraną. Znajdź rubin i wygraj dwukrotność przypisaną do niego kwoty. Wygrane sumują się. Tu jest jeszcze info takie, jaki jest stopień wygranych w tej zdrapce. Także pierwszy stopień czterysta tysięcy, drugi stopień piętnaście tysięcy, tam trzeci tysiąc złotych. Dobra, dalej już nie będziemy patrzeć, bo nie ma sensu. Yy. Także drapiemy sobie po kolei, drodzy Państwo. I tak, drapiemy wszystkie te rubinki. I mamy tak, cyfrę trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, piętnaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści pięć. Czy liczby, ok.
Dobra, trochę za mocno zdrapałem, ale widać wszystko, także ok. I teraz tutaj będziemy szukać tych liczb, które są wygrający, wygrywającymi liczbami. Także drapiemy to wszystko po kolei. trzydzieści siedem, trzynaście, czternaście, trzydzieści osiem, kurczę, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć. Także nic tu nie ma w tym rzędzie. Co tu dalej jest? Pierwszy raz testuję te zdrapki. Trochę paprochów się zawsze pojawia, jak się to drapie. Będziemy to osobno sobie. Dobra, czyli w tym rzędzie trzydzieści sześć nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, piętnaście nie ma, dwadzieścia jeden też nie ma i trzydzieści pięć też nie ma. Także testujemy kolejny rząd. siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery i dwadzieścia sześć. I też tu nic, wydaje mi się, nie ma. siedemnaście nie mam, jedenaście nie mam, dwadzieścia osiem nie mam, trzydzieści cztery nie mam, dwadzieścia sześć, no, no nie udało się. Jedziemy dalej. Kolejne szanse się pojawiają. dwanaście nie mamy liczby, dwadzieścia trzy też nie, trzydzieści jeden też nie, dwadzieścia cztery też nie, trzydzieści dwa też nie. No i ostatni rząd tej zdrapki. dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy. No i słabo, słabo, drodzy Państwo. Tu jest jeszcze ten kod kreskowy. Jakby się komuś trafiło w tej zdrapce, to trzeba go sobie zdrapać, żeby móc wypłacić nagrodę. Ale jeszcze spójrzmy na spokojnie. dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia dziewięć nie mam, też nie mam, dwadzieścia siedem też nie mam. No nic, ani perły, ani rubina też tu nie, nie widzę.
Ok, czyli ta zdrapka pudło. Następna zdrapka perły rubiny. Także drapiemy sobie te cyfery, te liczby. Jakież tu mamy liczby? Widać? dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, dwanaście, dwadzieścia jeden, osiemnaście. No to drapiemy wszystko ponownie. Od razu zdrapę wszystkie te rzędy, sobie już się nie bawić z tym. No i lecimy. dwadzieścia sześć nie mam. dwadzieścia dwa nie mam. trzynaście też nie mam. dwadzieścia cztery też nie mam. dziewiętnaście też nie mam. czternaście nie mam. trzydzieści osiem nie mam. trzydzieści jeden nie mam. trzydzieści siedem nie mam. dwadzieścia dziewięć nie mam w tym rzędzie. No tu są przypisane kwoty, jakby się trafiło taką liczbę, przykładowo trzydzieści dwa czterysta tysięcy. Oj, drodzy Państwo, to byśmy leżeli na forsie. trzydzieści dwa nie mam. trzydzieści cztery nie mam. trzydzieści pięć, ale było blisko. trzydzieści sześć też nie mam. jedenaście nie mam. I piętnaście też nie mamy. No, ciężko to odchodzi te, ta farba cała. Także w trzecim rzędzie tej zdrapki też nam się nic nie udało trafić. Czwarty rząd dwadzieścia osiem. Nie mamy takiej liczby. trzydzieści dziewięć też nie mamy. Hmm. szesnaście też nie mamy. trzydzieści trzy też nie mamy i siedemnaście też nie mamy. No nic. Dwie dychy poszły w tych zdrapkach niestety. Także teraz bierzemy na warsztat Morze Pieniędzy zdrapki. Wszystkie zdrapki, które dzisiaj testuję, są za dziesięć złotych.
dziesięć złotych. No i ponownie tutaj morze pieniędzy, informacja. Z tyłu pierwszy stopień pięćset tysięcy. I to jest już informacja, jeśli zdrapać całe pole gry, czy to wszystko. Jeśli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrywasz przypisaną do niej kwotę, znajdź symbol w takiej skrzyni i wygraj przypisaną do niego wygraną, znajdź symbol jakiejś kotwicy i wygraj dwukrotność przypisaną do niego kwoty. Wygrane sumują się. No to jedziemy, drodzy Państwo, z tematem. No tutaj łatwiej, bo większe te liczby. Dobra. I mamy tak, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, trzynaście, trzydzieści sześć. To są nasze wygrywające liczby. I teraz postaramy się znaleźć w tej zdrapce którąś chociaż jedną z tych wygrywających liczb. Zobaczymy, czy nam się w ogóle uda. Coś ostatnio te zdrapki żydzą po prostu i, i nic się nie wygrywa ostatnio. Przestanę w to grać, bo nic nie wygram dziś. Żarty. <laughs> Jak się coś uda trafić, jakaś kasa wpadnie, to coś się tu postawi. Dobra. Testujemy teraz. pięćdziesiąt osiem nie mamy, dwadzieścia jeden nie mamy, czterdzieści siedem nie mamy, dwadzieścia siedem nie mamy, pięćdziesiąt dziewięć nie mam, czterdzieści pięć nie mam, pięćdziesiąt dwa nie mam, czterdzieści dwa nie mam, dwadzieścia dziewięć nie mam, siedemnaście nie mam, czterdzieści cztery nie mam, trzydzieści dwa było blisko, trzydzieści jeden nie mam, dwadzieścia pięć nie mam, pięćdziesiąt sześć nie mam, dwadzieścia trzy nie mam, dwadzieścia cztery też nie ma, czterdzieści dziewięć też nie ma, czternaście też nie ma, dwadzieścia dwa też lipa i czterdzieści trzy też lipa. Czyli zdrapka do wyrzucenia. Morze pieniędzy. Kurde.
Dobra, jedziemy z drugą zdrapką, taka sama. I tu mamy takie liczby wygrywają: cztery, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, czterdzieści osiem. I szukamy takich liczb. Czyli znów sobie drapiemy to wszystko. Całe to pole gry. No, lepiej mieć parę zdrapek niż tylko jedną i liczyć na szczęście, chociaż może komuś dopiszę w przypadku jednej zdrapki i wygra. I cóż my tu mamy? czterdzieści cztery nie mam. Znaczy trzydzieści cztery nie mam. czterdzieści trzy tu nie mam. trzynaście nie mam. trzydzieści pięć nie mam. siedemnaście też nie mam. pięćdziesiąt trzy nie mam. pięćdziesiąt dziewięć nie mam. jedenaście nie mam. pięćdziesiąt cztery nie mam. trzydzieści trzy nie mam. czterdzieści dwa nie mam. dwadzieścia sześć było blisko, dwadzieścia siedem nie mam. dwadzieścia pięć nie ma tu nigdzie, czterdzieści siedem nie ma też, osiemnaście też nie ma. No kurde, załamka. dwadzieścia jeden nie mam. dwanaście też nie mam. trzydzieści dwa też nie mam. czterdzieści jeden też nie mam i piętnaście też nie mam. Kolejna zdrapka do kosza. Czy coś tu jest jeszcze do wydrapania więcej? Czy już to wszystko? Jeszcze tu sobie powrócę. A tu jest ten kod kreskowy też. Nie, tu nic nie ma więcej. Tego kodu kreskowego lepiej sobie nie zdrapać, bo może być problem z wypłatą wygranej. Znaczy z dopłatą wygranej. Dokładnie. Ok. I ostatnia zdrapka, morze pieniędzy. Taka sama procedura. Drapiemy pięć wygrywających liczb. I teraz szukamy tu na polu gry, czy nam się coś uda trafić w końcu.
Dobra. Mamy to. Czyli tu bałaganik zrobił. I tak, trzydzieści pięć. Nie widzę tu. czterdzieści cztery. Też nie widzę. jedenaście. Też nie widzę. dwadzieścia osiem. Też nie widzę. trzydzieści dziewięć. Też nie ma. piętnaście nie mam. czterdzieści dwa nie ma. Było blisko. czterdzieści trzy. trzydzieści cztery nie mam. trzydzieści, pięćdziesiąt dwa nie mam. czterdzieści sześć nie mam. To było blisko. siedemnaście nie mam. trzydzieści trzy nie mam. pięćdziesiąt osiem nie mam. pięćdziesiąt trzy nie mam. dwadzieścia pięć nie mam. dwadzieścia trzy brak. dwadzieścia cztery nie mam. dwadzieścia sześć też nie mam. pięćdziesiąt sześć też nie mam. I czterdzieści siedem no niestety też nie mam. No także tym razem, drodzy Państwo, pudło. Pięć zdrapek, nie udało nam się nic wygrać. Trochę się zawiodłem. Lekko. Myślałem, że coś jednak ta nazwa znaczy, ale tu w tym przypadku widzę, że nic nie znaczy. No nic, raz się wygrywa, kilka razy się przegrywa. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się bardziej poszczęści w tych zdrapkach. No i cóż, dzięki za oglądanie. Wpadajcie na kanał, subskrybujcie, lajkujcie filmy, dzięki temu będą miały większe zasięgi. No i cóż, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.